W dzisiejszym odcinku wybraliśmy się z Michałem na Fish Island w celu eksploracji tego miejsca. Jak wskazuje nazwa Fish Island, jest to wyspa, ale jest połączona tak naprawdę z Kambodżą, z Kampotem jednym mostem. Z tego, co udało mi się zaobserwować, większość społeczności na wyspie jest wyznania muzułmańskiego, co też wskazują duże ilości meczetów. Z moich obserwacji wynika, że głównym dochodem mieszkańców wyspy jest produkcja soli morskiej, a to ze względu na ogromne tereny zalewowe, a wyspę oczywiście otacza morze.
Brain, all of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Kolejne zwiedzanie z Michałem, a że mam akurat niedzielę. Przyjechaliśmy na, w takie nowe miejsce, można zobaczyć z drugiej strony ten brzeg. Niestety dużo działek jest, dużo działek jest ogrodzonych na tyle, że nie ma dostępu do wody. W każdym razie tu wjechaliśmy w taką bramę. O, widzicie, taka działeczka z drzewkami na sprzedaż. Nie wiem, jaka jest cena, ale wam potem może zdjęcie zrobię. Jak ktoś będzie zainteresowany, to będziecie mogli dzwonić. Podejrzewam, że po angielsku się można dogadać z kimś, kto sprzedaje. No a tak tutaj fajna posesja obok. My idziemy do Michała. Pszczółkę dzisiaj, bo czyszczony był układ paliwowy, bo coś go tam szarpało. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry. Taka miejscóweczka.
Właśnie pokazuję, że, że właśnie, że na sprzedaż, że muszę zdjęcie zrobić, jak ktoś będzie chciał, to...
Ziemia na sprzedaż.
Ile myślisz, że taka może działka kosztować?
Eee, ja się, ja się pytałem, tylko kurczę, nie chcę teraz rzucić, ale po dwadzieścia pięć tysięcy dolarów za metr, tylko ten metr liczony po khmersku. Że masz wzdłuż bramy, nie, że masz tak jak jest po szerokości, a długość się nie liczy tutaj tak, no nie?
Czyli od drogi do brzegu. Tak.
Znaczy, czy na odwrót, szerokość, długość, jak to chce, nie?
Wydaje mi się, że długość chodzi.
Czyli wiesz, że ona ma tak, nie wiem, z piętnaście na trzydzieści, no nie? No to płacisz piętnaście metrów razy dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i dostajesz całość.
Mhm. No.
Tylko on to kupił też chyba z dwa lata temu, bo ja byłem na tym placu tu, gdzie jest ta pomarańczowa bojka ostatnio, nie? Przed tą białą łódką.
Tak, my jesteśmy naprzeciwko, gdzieś pol tutaj jest, nie? Tak, jest.
Nie tam?
Żółty, żółty, żółty budynek.
A to ten, no dokładnie, przecież Pol nawet wszedł do budynku teraz, w czerwonej koszulce, dokładnie, no.
Tak? <laughs> To nawet pola zobaczyliśmy. No tutaj fajnie jest ta, ta plażyczka, taka dosyć urokliwa.
To prywata, nie? Tak trochę.
Prywatna, no na pewno. Tam wydobywają piasek, czyli niestety obniżają dno koryta rzeki. No co będzie miało, w, <laughs> co będzie w przyszłości i tak w skutkach. Chociaż to tutaj jeszcze jest blisko morze, to troszkę może nie do końca, tak, ale, ale wiem, że w Kambodży na Mekongu ma, jest dużo miejsca, dużo miejsc, gdzie osuwają się całe brzegi i domy ludziom, także no niestety. Tak to się prezentuje. A tam jak widzicie ten żółty, o,
Widzisz Pola? Czerwona koszulka? To jest Pol.
no, zaraz do niego zadzwonimy. Także tak jest polski resort. A tutaj też fajnie góry też nawet, nawet się prezentują.
U mnie pada. Na, na Nakupendzie pada.
Widziałeś, żeby kiedyś w Nakupendzie pada. Widziałeś, żeby ten stateczek, stateczek kiedyś pływał? Bo ja nie bardzo.
Nie.
Pokażę wam, gdzie <laughs> dojechaliśmy z Michałem. Niesamowite miejsce. Ogólnie same tutaj takie pola zalewowe, prawdopodobnie do, do, do soli morskiej w sezonie suchym. Zobaczcie troszkę dzieciaczków. Krowy. Tam mamy bokor. No a teraz doznacie szoku, bo tutaj <laughs> jest taka sytuacja, że są zawody jakieś piłkarskie. <laughs> I zobaczcie, ile jest ludzi.
Dziwna historia. Nie spodziewałem się, nie?
Jest jakiś mecz rozgrywany.
No nie wiem, czy by nie po... Nie, no może nie. Ja bym pojechał, ale... By tamtędy jechać, bo tak mapa pokazuje, że to jest droga.
Tak, tu jest droga, no. Coś niesamowitego.
No jedną drogę chyba jeszcze minęliśmy, wiesz?
Wygląda, że taką ścieżką sobie dojedziemy właśnie znowu tam. Chyba był gol, ale nie wiem. A przynajmniej jakaś akcja oklaskiwana. To jest właśnie druga liga kambodżańska. Jak ktoś by się pytał, gdzie ten Polak <laughs> trafił do Kambodży, to to jest druga liga kambodżańska.
Masz rację. Chociaż słyszałem, że jest tylko, jest tylko jedna liga w, w Kambodży, pierwsza.
Akurat... Tak?
Tak.
No ale te w artykule czytałem właśnie, że ten gość jest w drugiej lidze.
To chyba może to był prima aprilis.
Że on, wiesz, był kupiony przez jakiegoś bogatego gościa, tylko że u niego w drużynie w pierwszej lidze już nie ma miejsc dla obcokrajowców i go na razie na pierwszy rok. Przecięta wrzutka niestety było blisko sytuacji bramkowej.
Komentarz na żywo i po khmersku, i po polsku.
Tak jest.
Wy nie słyszycie, ale jest tam też gdzieś khmerski komentator. Nawet widzę, są policjanci, którzy tutaj kierują ruchem.
Odsunąć się od linii. Idę z herbatą.
Tak. Idę z herbatą. Może doczekamy się jakiejś bramki. A jeszcze wam pokażę linię tutaj. Po sznureczku elegancko. Ale są. Ci niebiescy mi się bardziej, tacy, bardziej tacy, dobry, pod dobrą bramką stoimy.
Ten bardziej ofensywny.
O, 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 o.
Ten, ten ma parcie. Już drugą akcję teraz ciśnie skrzydłem. I wrzutka zacięta.
Ale zobaczcie właśnie, szacunek. Pan tutaj pilnuje porządku, policjant. A my zobaczymy rozpoczęcie od bramki niestety. No mi się przypomina, powiem wam szczerze, też yy, zdarzało mi się takim, na takich boiskach w Polsce grać. Oczywiście w niższych klasach rozgrywkowych, w juniorach. Zmiana. Myślę, że karny powinien być.
I robić wtedy produkcję.
Powiem wam szczerze, że naprawdę pierwszy raz biorę udział w takim czymś. Liniowy to w ogóle chyba nie widział nic. Tam gość prawie nogę stracił. No ale tak to niestety w niższych ligach się odbywa często. Leci lekarz z wodą. To, to, jak byłem młody, jak grałem w piłkę, to samo się działo. No ale zobaczcie, fajne jest to, że chyba... Nie no, chociaż ludzie byli w wiosce też, także powiedzmy pół wioski ludzi przychodzi na mecz. A z tyłu Bokor i Michał. Komentarz, żeby Michał słyszał. Michał się zrobił taki biznesowy, <laughs> że na telefonie teraz wisi i szuka produktów <laughs> i nowych pomysłów.
Co? No, no widzisz to na telefonie. Tak jest.
Nie no, dobrze, dobrze, o to chodzi.
Myślałem, że gadam, a znaczy myślę, gadałem. Nie myślałem, że gadam, ale nie nagrywałem.
Ale nie nagrywałeś. No. Tam jeszcze pokażę właśnie, ile ludzi jest. Na wyspie w większości są to muzułmanie i powiem wam, że nie, akurat tutaj nie widać tak po wszystkich, ale mężczyźni mają takie czapeczki, kobiety mają zakryte głowy, niektóre też twarzy, a to może jakieś bardziej radykalne. Klimat, kurczę, powiem wam, że niesamowity. Z tyłu te pola zalewowe, dzieciaki. No i oczywiście Bokor, piękny widok.
Tam, tam teraz pojedziemy, typowe tereny na pszczółkę. Centro tam.
Tak, Michał mnie chce zaciągnąć z moim motocyklem tereny, które mogą zrobić mi krzywdę.
I wzdłuż, wzdłuż hal.
No ale cóż, będziemy próbować.
Dwie piłki na boisku. Jest zamieszanie.
Jeszcze ostatnia, daję ostatnią, Michał, akcję.
Karny? <laughs>
Nie.
A, zmiana połów. A nie, nie, też coś pomyliłem.
<laughs>
Przepraszam, <laughs> już nie komentuję.
So busy guy. O, nie no, ci niebiescy trochę lepsi są. Ten kuń to przepchnął ciałem. Starszy gość.
Dobra, liniowy się mało nie wymyślił.
Zobaczymy rożny, idziemy. Jak to u nas się śpiewa? Róg, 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 gol, gol, gol. Znak ręką, czyli na długi słupek. Chcieliśmy jechać dalej, ale niestety dalej jest tylko...
Więc tak, ja to bym przejechał, ale ty byś gdzieś utknął, bo co chwilę ta droga jest raz fajniejsza, raz malutka, wąska i bagnista, nie?
O,
Także nie będę cię katował, spróbujmy wrócić i pojechać w prawo dookoła.
wracamy.
Tam gdzie są te domy, widzisz? Tam jest dach pomarańczowy.
Mhm.
Jadę to obczaić według mapy. Zaraz będę. Albo będę wołał, bo to kawałeczek.
Szukamy drogi. Naprawdę ciężko te drogi znaleźć. No byliśmy tu przed chwilą, dojechaliśmy do tego stadionu, ale po, do prost, po prostu no, droga była taka mm, jak do kogoś jeszcze pod dom. Ledwo co się mieściłem z osobami pieszymi. No, widzieliście finalnie, ile było tam ludzi. No a tutaj chciałem wam pokazać, Michał pojechał zobaczyć tą drogę, bo tam jest na nawigacji, ale nie ma w rzeczywistości. Ale jak właśnie fajnie, tutaj wszystko są te tereny zalewowe, są i ryby, i jakieś tam rośliny. Wszędzie kokosy. Niesamowite jest to miejsce. I naprawdę, no wyjeżdżając z Kampotu jeszcze, to e, no jest różnica ogromna. Ja jeszcze mam taki kontrast, bo wczoraj byłem w hotelu, który mogliście zobaczyć w Phnompenh, bardzo fajny, polecam zresztą Aquarius. A tutaj mam dzisiaj takie widoczki. My nadal w poszukiwaniu wymarzonego miejsca na chwilę odpoczynku, a tak naprawdę to zwiedzamy taki relaks na motorkach. Tutaj wam pokażę jeszcze właśnie, jak to mniej więcej wygląda. Widzę, że jakieś rybki się spławiają, ale właśnie tymi, można powiedzieć, kanałami doprowadzane, doprowadzana jest woda słona właśnie na wszystkie te pola. Jak możecie zobaczyć, tutaj no są to ogromne połacie i właśnie na tych polach produkowana jest sól morska, ale to oczywiście w porze suchej, no bo w porze mokrej jest to <laughs> dużo bardziej utrudnione, a raczej niemożliwe, kiedy cały czas pada deszcz. Ale jak możecie zobaczyć, widoki naprawdę piękne. Michał tam mi coś podpowiada, ja już do niego idę. W każdym razie jeszcze chciałem powiedzieć właśnie, że jak jedzie się tam między drogą główną, między tymi domkami, to zupełnie tego nie widać, ale zobaczcie, jakie ogromne pola są właśnie za tymi domeczkami. Michał ma plan.
Jedziemy tam. Na przekór losowi.
Tam?
Nie tu, gdzie jest droga i prąd, jedziemy tam.
Mi się wydaje, że tam prędzej będzie rzeka właśnie.
Taki jest plan. Niby te drogi i tak się łączą gdzieś tam, nie? Ale tak się łączą, wiesz, w sens.
Aha. O, jest masa rybek, widziałeś?
Czego?
Masa rybek. Ciekawe, czy morskie, czy słodkowodne. Widzisz, są tutaj pod tym. No teraz za blisko podszedłeś. Michał mnie... No Michał Malin, czyli w maliny potrafi wprowadzić niejednego człowieka. E, no ale pojechał teraz sprawdzić kolejną drogę, bo chcemy naprawdę przedostać się do rzeki na chwilę, chociaż ja wam pokażę właśnie, tu jest kawałek takiego ogrodzenia. I właśnie tam Michał pojechał. No a tutaj jeszcze odnośnie tych pól.
No to oczywiście z tego, co słyszałem, widziałem. O, widzicie, też się ryby spławiają tutaj. Jakieś małe. To oczywiście są tutaj zapewne też w tych niektórych zbiornikach <clears throat> takich głębszych, podejrzewam, hodowane krewetki. Oczywiście jakieś kraby. Wszystko, co żyje w słonej mo-, w wodzie morskiej i da się w taki sposób hodować. Żebyście byli świadomi, co ja tutaj przeżywam, to pokażę wam drogę. Oczywiście jestem moją pszczółką, także mniej więcej wiecie, jak ona wygląda. A tak wygląda droga. I powiem wam, że w większości to jest glina, błoto. To jest taka ścieżka, ale z drugiej strony też jest drut kolczasty, dosyć sporych rozmiarów, <laughs> także nie jest łatwo.
Dzięki za dzisiaj. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, czym jest projekt smarteco, który rozwijamy w Kambodży, zapraszamy do filmu smarteco Przetwórstwo w Kambodży na naszym kanale.